Zaskakujące słowa Danuty Martyniuk o Danielu. Zasypana pytaniami ujawnia, znajdzie się. Danuta Martyniuk rzadko mówi o synu publicznie, ale tym razem w studiu Halo, tu Polsat padły słowa, które natychmiast przyciągnęły uwagę widzów. Gdy Olek Sikora zapytał ją o świąteczne plany i ewentualną obecność Daniela przy wigilijnym stole, żona Zenka zaskoczyła szczerością i jednoznaczną deklaracją. Święta u Martyniuków w Białowieży jak co roku, na bogato. Rodzina Martyniuków od lat pielęgnuje swoją tradycję spędzania Bożego Narodzenia w domu w Białowieży. Jak zdradziła Danuta, i tym razem szykują prawdziwie królewską wigilię, z ponad dwudziestu gośćmi, pełnym stołem i domową atmosferą, która co roku przyciąga rodzinę i przyjaciół. To właśnie w kontekście tych przygotowań padło pytanie, które wywołało najwięcej emocji. Padło pytanie o Daniela. Padła szczera odpowiedź. Olek Sikora nie owijał w bawełnę i wprost zapytał, czy w Białowieży pojawi się również syn Danuty i Zenka, Daniel, postać od lat budząca ogromne zainteresowanie mediów. Zasypana pytaniami o jego relacje z rodziną Danuta odpowiedziała bez wahania, znajdzie się. On bardzo lubi święta Bożego Narodzenia, na pewno się znajdzie. Tak myślę. Krótko, konkretnie, na temat, a jednak jej słowa miały ogromny ciężar, bo to jedna z nielicznych sytuacji, gdy publicznie odniosła się do wspólnych świątecznych planów z synem, który ostatnio przysparza im zdecydowanie więcej zmartwień niż radości. W rozmowie padło też wiele intymnych zdań o codzienności w ich domu. Danuta Martyniuk nie ukrywała, że większość obowiązków spada na nią, od gotowania po opiekę nad wnukami. Zenek bywa w domu tak rzadko, że czasami nie starcza jej dnia na wszystkie zadania. Zdradziła jednak, że gdy tylko mąż wraca z trasy, stara się ją odciążyć. Danusia Martyniuk o emocjach i życiu w blasku fleszy, często lubię popłakać. Wywiad odsłonił także jeden z najciekawszych smaczków. Danuta przyznała, że w domu ma około pięciuset flakonów perfum, bo od lat kocha mieszać zapachy i marzy o stworzeniu własnych. A to nie koniec, żona Zenka oficjalnie potwierdziła, że zagra w filmie u boku Bohdana Łazuki, co będzie jej debiutem aktorskim.
Jak jednak przyznała, życie pod lupą mediów nadal ją zaskakuje. Dawniej nie wyobrażała sobie, że stanie się rozpoznawalna, dziś bywa tematem artykułów i komentarzy, które, jak mówi, potrafią ją wzruszyć albo nawet doprowadzić do łez. Czasami trzeba popłakać, wyrzucić złe emocje, wyznała szczerze. Właśnie ta szczerość sprawiła, że widzowie odebrali rozmowę jako jedną z najbardziej osobistych, jakie Danuta udzieliła w ostatnich miesiącach.